Dzień dobry, ja nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo chciałam Państwu omówić tylko jeden artykuł dyrektywy, ponieważ bardzo dużo spłynęło do mnie pytań po wczorajszym wideo dotyczącym przedterminowej spłaty kredytu. Otóż są regulacje, oczywiście i w porządku krajowym, i w porządku Unii Europejskiej. I teraz mamy dyrektywę Rady, która w artykule 16 mówi o tym, jakie przysługują uprawnienia w wypadku wcześniejszej spłaty kredytu. I teraz w zakresie tych uprawnień mamy uprawnienie osoby, która spłaca kredyt, zarówno do zmniejszenia odsetek, czyli jeżeli Państwu pozostała jakaś część kredytu, powiedzmy zostało Państwu jeszcze 5 lat spłaty, a Państwo dokonujecie wcześniejszej spłaty, to przysługuje Państwu prawo do tego, aby te odsetki już nie musieć ich płacić, jeżeli jeszcze nie zostały zapłacone, a te, które już zostały zapłacone, aby domagać się ich zwrotu. Na czym to polega? W większości kredytów regulacja wygląda w ten sposób, że te największe odsetki płacimy na samym początku. Natomiast oczywiście one maleją z każdym rokiem kredytu. I teraz mamy na początku napisane oprocentowanie kredytu. W związku z tym dość łatwo można wyliczyć, ile odsetek przypada na każdy dzień kredytu. I w związku z tym powinno być tak, że w sytuacji, kiedy przypuśćmy, będziemy spłacać 10 lat, to mnożymy tą stawkę dzienną odsetek kredytu razy 10 lat i tylko tyle odsetek powinni Państwo zapłacić. Nie zaś tyle, ile faktycznie Państwo zapłaciliście przez te 10 lat, ze względu na to, że te odsetki były z rosnących w malejące. W związku z tym tej kwoty, która została już zapłacona, także można się domagać, nie tylko tych odsetek, które jeszcze nie zostały zapłacone. Ponadto zaś w artykule tym jest wskazane, że można się domagać także wszelkich innych kosztów, które byłyby związane z obsługą tego kredytu w okresie, kiedy Państwo już dokonali spłaty. Więc są takie koszty, które często kredytobiorca ponosi na samym początku, związane z obsługą kredytu, ale które dotyczą obsługi tego kredytu przez cały okres kredytowania. I w tym zakresie mogą Państwo domagać się od banku, aby zwrócił te koszty, które już zostały poniesione, a których w rzeczywistości on nie musiał wydatkować na swoją pracę, w związku z tym, że tej pracy po prostu nie wykona. I to bezpośrednio wynika z tego jednego artykułu dyrektywy. Druga część tegoż artykułu dotyczy kwestii, ile bank może się domagać rekompensaty za wcześniejszą spłatę. I tutaj jasno zostało określone, że rekompensata ta nie może przekroczyć 1% spłaconej przed terminem części kwoty kredytu, jeżeli okres pomiędzy przedterminową spłatą a uzgodnioną datą wygaśnięcia umowy o kredyt przekracza 1 rok. Jeżeli nie przekracza, nie może przekroczyć 0,5%.
Zatem jeżeli w Państwa umowie kredytowej jest tak, że macie większą kwotę do zapłaty niż ten 1%, który wynika z dyrektywy, no to niewątpliwie można się zastanowić nad tym, czy ten zapis jest zapisem prawidłowym, patrząc na tą regulację. Ona jest zawarta w artykule 16 w ustępie 2 Dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady z 2008 roku. Jak Państwo będziecie chcieli, to ja w komentarzu do tego, czyli w opisie tego filmiku, zamieszczę dokładnie cały artykuł i z jakiej to jest dyrektywy, żeby mogli Państwo go szczegółowo przeczytać oczywiście. Gdyby mieli Państwo pytania do tego jednego artykułu, to oczywiście zachęcam do komentowania. Natomiast w następnym odcinku postaram się powiedzieć o tych przepisach, które mamy w porządku krajowym, tak? Czyli w naszej ustawie krajowej dotyczącej kredytów konsumenckich, która też reguluje, jak powinny być w umowach z bankiem uregulowane kwestie przedterminowej spłaty. A zatem za dzisiaj serdecznie dziękuję, zachęcam do komentowania i do zobaczenia w następnym wideo.